Witam serdecznie, Krzysztof Luboch z tej strony. Zapraszam na pierwszą część takiego nagrania, nagrania wideo w tym momencie, gdyż troszeczkę trzeba się zwrócić w stronę technologii, podejść troszeczkę do nowych rozwiązań, tylko i wyłącznie dlatego, żeby łatwiej dotrzeć do odbiorców, bo o to, o to mi przede wszystkim chodzi. Słuchajcie, Krzysztof Luboch, czyli Luboch Transport Management, potencjalnie poszukiwanie nowych rozwiązań związanych ze skutecznym zarządzaniem zespołem, zarządzaniem w przedsiębiorstwie, ale nie w dużym, tylko w tym najmniejszym, czyli mini, mikroprzedsiębiorstwach, w których pracuje kilka to osób, a struktury takich przedsiębiorstw w naszym kraju są, śmiało mogę powiedzieć, od ponad dekady powielane, powielane i nic nowego w tych przedsiębiorstwach nas nie może spotkać. Są oczywiście wyjątki, dlatego nie chciałbym tutaj być, yy, wrzucać wszystkich do jednego wora i być takim twardo nastawionym na jeden tylko i wyłącznie kierunek oceny tych przedsiębiorstw, ale mówimy o dużej większości struktury organizacji. Od kilku lat, dobrych kilku lat obserwuję, badam, testuję, doświadczam najróżniejszych metod, a też i kon-, konfrontuję je z rzeczywistością, także um, sprawdzam sobie teorię, a też konfrontuję to w bardzo fajny sposób, yy, w sposób praktyczny też, gdzieś tam yy, swoimi sposobami to po prostu yy, doświadczając. Temat jest bardzo duży, bardzo obfity. Yy, najróżniejsze metodyki, zastosowania, yy, że tak powiem, co by tutaj można powiedzieć jeszcze, jakieś tam szkolenia. To wszystko to jest biznes, także w dzisiejszym czasie bardzo dobrze się to, bo nie ukrywajmy, bardzo dobrze się sprzedaje pierwsze, że coaching, a drugie to teraz w ostatnim czasie szczególnie bardzo dużo zyskało firmy szkoleniowe. Nie konsultingowe, ale szkoleniowe, bo firma konsultingowa to jest firma, która coś doradza za jakieś wynagrodzenia. Firmy szkoleniowe, czyli firmy, które są tak zwanymi Magdami Gesslerami w przedsiębiorstwach, szczególnie transportowych, czyli przychodzi jakaś ładnie ubrana pani, przepraszam, ja nie jestem aż tak ładnie ubraną panią, a przede wszystkim nie panią, więc nie mam tych walorów przyciągania uwagi, jak taka ładna pani, która przychodzi do y, szefa firmy i mówi, że zrobimy wam rewolucję w firmie, czyli zrobimy wam tak, że będziecie działać sprawniej, szybciej i skuteczniej. Fajnie, nie? Każdy, kto by nie chciał? Każdy by chciał. Szczególnie jeżeli mamy małe przedsiębiorstwa, a w których to struktura jest bardzo banalna, bo bardzo jest prosta, polegająca na tym, że mamy szefa i pracowników, tak? Ewentualnie szefowa, czyli żona szefa jest y, taką y, powiedzmy osobą od księgowości, rozliczeń i tak dalej. Skupiam się bardziej na przedsiębiorstwach transportowych, tego nie powiedziałem wcześniej, bo moja y, dziedzina to jest właśnie branża transportu, spedycji, logistyki. No i wracając do takiego struktury przedsiębiorstwa, mamy szefa, szefową, szefowa siedzi w kalkulatorze, liczy, mówi ciągle stary, mało. A szef siedzi i zna się na tym, na czym się zna, czyli na przykład zna się na prowadzeniu pojazdów, bo jest byłym kierowcą ciężarówki i też doskonale zna wszystkie obowiązki, które wynikają z obowiązków kierowcy. I przekazuje te obowiązki, swoje doświadczenie swoim pracownikom, czyli innym kierowcom. I na tym się zamyka nasza struktura. Szef, szefowa, pracownicy, szef, który zna się na prowadzeniu pojazdów, ma duże doświadczenie jako kierowca, przekazuje tą wiedzę i wymagania od, do, od swoich pracowników, czyli od kierowców. No i teraz tak wracamy teraz z powrotem, przyjeżdża taka ładna pani i mówi, że zmienimy wam organizację pracy tak, że będziecie jeszcze bardziej wydajni. No ten szef mówi, no to skoro wiecie, jak wycisnąć z tych moich kierowców jeszcze lepszą pracę, jeszcze większe zaangażowanie, spoko, wchodzimy w to, nie? No to tam żona się patrzy, mówi, no kurczę, stary, ale no nas na to nie stać, bo taki, takie szkolenie kosztuje, wiadomo. No ale szybki robi się bilans zysków, strat, bo pani jest idealnie przygotowana i przedstawia nam, ile jesteśmy w stanie procent wycisnąć więcej, jeżeli będziemy po tym szkoleniu stosować się do ich zaleceń. Okej, fajnie, kalkuluje się, w sześć miesięcy to się tam zwróci inwestycja, idziemy, to wchodzimy w ten temat. No i po pewnym czasie przyjeżdża pani, która mówi, zajmę wam tylko dziewięćdziesiąt minut. Bo, tak, dziewięćdziesiąt minut, z reguły dziewięćdziesiąt minut, czasami trzy dni. To w większych przedsiębiorstwach, mówimy o małych przedsiębiorstwach, więc niekiedy to trwa po prostu półtorej godziny, niekiedy cały dzień. Nieważne. Treść, merytoryka takiego szkolenia, no cóż, cóż mogę wam powiedzieć, no jeżeli ktokolwiek mm, jest w stanie półtorej godziny, czy nawet w pięć godzin, a idźmy na całość, w dziesięć godzin przedstawić komuś, jak ma prowadzić swoją firmę, no to ja uważam, że jest to geniusz. Yy, słuchajcie, yy, w, z mojej strony zajmuje to dosyć, dosyć długo. Także stwierdzę, śmiało twierdzę, że no nie jestem już pierwszy ładną panią, drugi nie jestem ładnie ubraną panią, nie mam tych walorów, to już wiemy. A trzecia rzecz to jest to, że jeżeli ktoś się do mnie zgłasza i pyta, to ja mówię, że pierwsze efekty zobaczymy za pół roku.
No tak, za pół roku. Dlaczego za pół roku? No bo tyle mniej więcej to trwa. Czyli przede wszystkim sprawdzenie, jak dane przedsiębiorstwo działa, zobaczenie, gdzie są jakieś problemy, trzecie, wdrożenie jakichkolwiek zmian do przedsiębiorstwa, które spowodują pierwsze widoczne efekty. Efekty są długotrwałe i efekty trzeba wdrażać stopniowo. Dlaczego? Bo nie możemy przyjść i powiedzieć, mamy tu pięć punktów Kaizen i teraz od jutra będziecie wszyscy działać, bo to już jest sprzeczne z całą strategią Kaizen i filozofią Kaizen. Więc ym, musimy dopasowywać odpowiednie procedury i odpowiednie metodyki do, do działań y, związanych y, z y, przedsiębiorstwem, a przede wszystkim z ludźmi. Bo to ludzie tworzą przedsiębiorstwo i każdy pracownik jest inny, każdy człowiek jest inny, każdy ma inne predyspozycje i każdy ma inne problemy. Więc y, taka firma mała, która zatrudnia tam tych kilku kierowców, wywala nagle pięć tysięcy złotych. Takie małe firmy to tyle kosztuje. Y, tracą jeden dzień pracy, więc potencjalnie tracą też zyski z tego dnia, więc tracą dużo, dużo więcej niż tylko na fakturach jest wypisane. Dowiadują się czegoś, co w rzeczywistości w ogóle nie działa, bo nie ma prawa działać. Dowiadują się czystej teorii, którą po prostu nawet nie wiedzą, jak dobrze yy, wdrożyć. Możemy sobie przypomnieć, yy, przypomnieć, Jezu, źle powiedziałem, przepraszam, bo improwizuję w tym momencie i mówię zupełnie yy, z głowy, więc tworzę w porównaniu do tych wszystkich firm konsultingowych totalną amatorszczyznę, ale myślę, że właśnie y, dzięki temu y, uda mi się wzbudzić u niektórych z Was pewne jakieś sympatie lub też zaufanie. Y, słuchajcie, mm, wielu coachów, coachów, to jest takie modne właśnie coachem, być coachem, wychodzi jakiś tam człowiek bardziej kontrowersyjny lub mniej i mówi: uwierz w siebie, od jutra jesteś królem swojego życia, wstań rano, będziesz mistrzem, będziesz super, będziesz świetny i zrobisz rewolucję w swoim życiu, a wszyscy tak, tak, tego potrzebuję, fajnie, jestem królem swojego życia. Wychodzą z tego spotkania, idą spać, rano wstają, mówią, kurwa, znowu mi się nie chce wstawać, nie? I na tym się kończy ich, yy, ich motywacja, a mm, takie zderzenie z rzeczywistością y, następuje wtedy, kiedy właśnie sobie uświadamiają, że wypierniczyli sto pięćdziesiąt złotych za bilet na to spotkanie coachingowe, które w rzeczywistości oprócz tego, że zubożyli się, nic nie zmieniło w ich życiu. Dlaczego? Dlatego, bo nie da się teoretycznie zmienić naszego życia. Y, to jest raz, dwa, dlatego, że każdy człowiek jest inny. I to powoduje, że y, każdy jest z nas inny, bo mimo to, że mamy te same jakieś walory i cechy, każdy z nas ma inną drogę swojego życia. I każdy z nas ma inne doświadczenia.
I to powoduje, że w pewnym wieku jesteśmy inni. Każdy ma jakieś inne swoje wrażliwe punkty, każdy ma jakieś swoje plusy, każdy ma złe doświadczenia z tym, z tamtym i z tamtym. Złe doświadczenia w naszym kraju, yy, które łączą bardzo dużo ludzi, to jest przede wszystkim to, że nie ufa się nikomu. Więc zacznijmy sobie już od tego. Pierwszym punktem, jaki może być, to jest zaufanie. Jak można budować z kimś jakiś, nie wiem, biznes, podejmować się jakiegoś wspólnego działania, skoro jemu nie ufamy. Dlaczego? Bo tak, pracownik myśli, że go szef okrada, a szef myśli, że pracownik, że to pracownik jego okrada. Więc oni oboje na siebie narzucają już jakieś elementy kontrolne, elementy polegające na monitorowaniu, na kontrolingu, tylko i wyłącznie po to, żeby czasem się nie dać oszwabić. Co się dzieje w przypadku, jeżeli mamy bardzo fajną ofertę pracy, tak? Pierwsze co widzimy, ty, fajna oferta pracy, ale to jest niemożliwe, tam jest na pewno jakiś wałek, nie? No właśnie, no bo dlaczego? Bo nie wierzymy w to już, że może być normalnie. Nie wierzymy w to, po prostu jesteśmy społeczeństwem, które ma bardzo duże, yy, bardzo dużo złych wspomnień z pracodawcami, z kombinatorami, bardzo dużo się przejechało na tak zwanych prywaciarzach, jak to się mówi, chociaż dzisiaj to już wszystkie praktycznie firmy są prywatne, ale niech tak będzie, że to są prywaciarze, którzy po prostu kombinują. Kombinują dlaczego? Kombinują dlatego, że po prostu się jedno z drugim nie spina. Jak się nie spina, no to wiadomo, że no, szuka się gdzieś oszczędności, gdzie się tylko da. A to wyłącznie dlaczego? Dlatego, że taki przykładowy nasz pracodawca, o którym wspominałem na początku, nie umie zarządzać ludźmi i nie wie, jak do tych ludzi podejść, a przede wszystkim nie umie ich zrozumieć. On ich traktuje po prostu i wymaga tego, co wymaga od siebie. Ale na przykład kierowca Jasiu i kierowca Maciuś będzie miał zupełnie inne jakieś problemy swoje, yy, na przykład prywatne w domu i tak dalej. Ludzie mówią, nie wolno łączyć życia prywatnego z życiem zawodowym, nie wolno łączyć, tak? No to spróbuj człowieku nie łączyć. Jeżeli masz w domu chorą mamę, czy chorą babcię, czy yy, problemy finansowe, to yy, wyjdź z domu, zamknij drzwi i zostaw problemy w domu, w pracy, bądź w stu procentach wydajnych. Nie da się. Nie da się, bo mamy jedną głowę, jedną psychikę. Dlatego też yy, nie da się odciąć od tego. Nie, nie, nie jesteśmy maszynami, które się wycinają. Bardzo ważne jest to, żeby zrozumieć swojego pracownika, żeby zrozumieć swojego współpracownika i to jest lepsze określenie niż określenie pracownik. Pracownik, czyli człowiek, który y, tworzy coś i zarabia dla niej pieniądze. A współpracownik to jest ktoś, z którym coś współtworzymy. Czyli pierwsze, co robimy, to tworzymy zespołowość w jakiejś organizacji, do której trzeba podejść. I teraz Jest to trudne do, trudne do, do, do stworzenia, bo mm, domyślam się, że są ludzie, którzy są bardziej uparci, mniej uparci i są przede wszystkim bardzo leniwi. I wytworzenie takiego poczucia właśnie jakiegoś współ, współdziałania, zespołowego działania, że mamy wspólne cele. Wspólnym celem, nie oszukujmy się, to nie są jakieś uniosłe wartości typu, typu zdobywania świata, chociaż to też jest fajne, bo y, ambicje i nowe poprze-, pokonywanie nowych poprzeczek jest y, bardzo podobne jak, y, jak w grze komputerowej, w której to po prostu siedzimy, gramy, gramy i pokonujemy po kolei kolejne levele. I są ludzie, którzy będą siedzieć całą noc i cały tydzień, żeby przejść największą trudność, a są tacy, którzy zakończą grę przy pierwszej trudności, bo im się po prostu nie chce, bo, bo tracą cierpliwość. Dlatego w tym momencie współdziałanie jest bardzo ważne, bo jeżeli jedna osoba nie może przejść jakiegoś levelu, a jeżeli mamy trzy osoby, no to co trzy głowy to nie jedna, to jest proste i znane od dawien dawna. Więc w tym momencie musimy współdziałać ze sobą jako zespół, szczególnie jako mała firma, yy, która jest mm, osłabiona w przypadku większych korporacji, które mają bardzo duże struktury, bardzo silne struktury, a przede wszystkim mają coś takiego, co się nazywa zagraniczny kapitał, który im pomaga w trudnych chwilach. No niestety małe firmy nie mają tego plusa, czy takiego ym, dodatku, z którego zawsze ktoś tam czasem doleje do naszego oddziału, jak się coś źle tam podzieje, tak jak będziemy mieć gorszy okres. Tu są struktury firmy, które są po prostu całkowicie samodzielne i muszą się same utrzymać, więc jak to się mówi, brzydko w kupie siła. Ale zrozumienie tych pracowników to jest przede wszystkim komunikacja z nimi, żeby zrozumieć czyjeś problemy, czyjąś, że tak powiem, jakieś predyspozycje, czyjeś ktoś jest lepszy w tym, ale gorszy w tym. Trzeba dać jemu często szansę na to, żeby się mógł wykazać. Trzeba często zluzować troszeczkę ten, ten controlling i te sztywne zakresy działania, tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby dana osoba potrafiła się wykazać. I teraz sprawne oko nie tyle szefa, bo szef się przecież zna na prowadzeniu auta. Cały czas nawiązuję do tej jednej naszej małej firmy. Żona szefa się zna na tych cyferkach, tabelkach, ona tam rozlicza finanse i, i, i dokładnie wie, ile jest, ile, ile powinno, a ile powinno być. Szef zna się na prowadzeniu aut, więc, więc niech on się zajmie tym, na czym się zna, a niekoniecznie musi się znać na prowadzeniu firmy. Tak? No bo tak no niestety jest, że w Polsce małe firmy to szef się zna na wszystkim. Zna się na wszystkim i nikt mu nie będzie mówił, jak ma być. No niestety, jest to nadal u nas aktualne. Wiąże się to z bardzo dużymi kompleksami ludzi, którzy chcą być w końcu gdzieś na górze, a to, a to znowu nawiązuje się do przeszłości, którą, to co mówiłem, że każdego człowieka kształtuje przeszłość i jego, jego, przeszło, jego wcześniejsze lata życia, wydarzenia, doświadczenia, które wykształtowały w nim jakąś tam postać finalną, która jest dzisiaj tu i teraz. I teraz taki człowiek, który który nami, powiedzmy, jest naszym szefem, też ma swoją jakąś przeszłość i też być może prawdopodobnie ma swoje kompleksy, jeżeli silnie trzyma swoimi, swoją, swoją po prostu władzę i nikogo nie dopuszcza do tego, żeby, żeby ktoś coś podpowiedział, żeby ktoś gdzieś się tam wykazał. Taki człowiek według mnie no, na dzień dzisiejszy nie ma prawa bytu w ogóle, jeżeli chodzi o prowadzenie firmy. Dlaczego? Bo będzie krzywdził ludzi i będzie wprowadzał przede wszystkim poczucie niewolnictwa zamiast poczucie zespołowej pracy. Taki człowiek, który tak zarządza ludźmi i który ma strasznie taką zamkniętą w sobie postawę władzy i cieszy się z, tej, z tego poczucia władzy, nie powinien zarządzać ludźmi. On może sobie być tam na najwyższym stopniu, powiedzmy, prezesem, niech on sobie liczy pieniądze, niech on wykonuje decyzje jakieś tam, które są w jego kompetencjach, ale niech nie zajmuje się tym, czym się nie zna. Zarządzanie ludźmi powinno się zostawić tym osobom, które znają się na zarządzaniu ludźmi, którzy mają do tego cierpliwość, którzy mają do tego odpowiednie podejście, podejście, a przede wszystkim znają odpowiednie metodyki i które są jak najbardziej skuteczne, bo oczywiście, że są skuteczne i ja w swoich działaniach kilkuletnich już, które praktykuję i które wdrażam na zasadzie fuzji strategii europejskich zarządzania przedsiębiorstwami połączonymi z japońskimi, które uważam za perfekcyjne, ale niestety niemożliwe do zrealizowania na naszym kontynencie, a szczególnie w Polsce, tylko właśnie ze względu na przeszłość, jaka nas wszystkich gdzieś tam dotknęła. A ta przeszłość spowodowała to, że mamy po prostu inne potrzeby, inne potrzeby niż Japończycy i nas po prostu jeszcze trzeba troszeczkę głaskać, głaskać, dowartościowywać, o, w tym stopniu, żeby, żeby, żeby człowiek poczuł się, poczuł, miał tą potrzebę sensu, sensu działania, bycia potrzebnym, żeby ktoś w nas uwierzył, tak? Czyli jak mamy jakiegoś kierowcę, który jest cały czas, ty masz złe spalanie, ty źle jeździsz, ty źle trasy dobierasz, jeżeli on jest cały czas krytykowany, to on się finalnie zamyka w sobie, on nigdy więcej, on nigdy nie będzie lepszy, mimo tego, że on będzie chciał, on będzie mówił, że tak, poprawię się, będę chciał, będę chciał, od jutra będę lepszy, ale to nic nie da. Co innego, jeżeli da się mu szansę na to, żeby on się sam wykazał, jeżeli się przedstawi jemu to, że mamy małe przedsiębiorstwo, które jest tak jakby naszą, naszym, naszym wspólnym dziełem, bo my razem to tworzymy. Moja praca, twoja praca, twoja praca to jest yy, działanie jako wspólny cel. Wspólnym celem są pieniążki, prosta sprawa. Każdy pracuje po to, żeby zarabiać pieniądze, ale jeszcze jedną rzecz można osiągać, można pokonywać właśnie te levele najróżniejszych trudności, jakie mm, pokonujemy podczas y, nowych wyzwań, których nie powinniśmy się bać, bo nowe wyzwania są po to właśnie, żeby powodować tą adrenalinę, powodować to, że praca staje się coraz to ciekawsza, a my stajemy się Coraz to bardziej odważniejsi, bo nie ma nic lepszego niż pokonywanie własnych barier i własnych jakichś ograniczeń, które są gdzieś w naszej głowie, czyli trzeba być odważnym. I to, co ja mówię, można być odważnym w pojedynkę, ale można być też odważnym w grupie. W grupie zawsze każdy się czuje lepiej, każdy zawsze jest pewniejszy, bo wiemy, że nie jesteśmy sami. Zawsze możemy się na kimś oprzeć pod warunkiem, że mamy tą jedną kluczową rzecz, czyli zaufanie do naszego współpracownika. Dobra, na tyle mojego gadania, bo prawie dwadzieścia minut minęło, dwadzieścia minut minęło, przepraszam. Jak widzicie, Krzysztof Luboch, czyli ja, zarządzający transportem w Luboch Transport Management. Pierwszy taki filmik, mam nadzieję, że nie ostatni. Mówiłem wszystko z głowy, bez przygotowania. Nie jestem ładną panią w drogich, ładnych, fajnych ciuchach, także mam nadzieję, że wytrzymaliście ten czas i mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Trzymajcie się i życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.